Sala sądowa była pogrążona w śmiertelnej ciszy. Gdy młotek sędziego uderzył mocno, ogłaszając wyrok, życie Michaela Cartera rozpadło się na kawałki. Winny. Odznaczony oficer z piętnastoletnim stażem w służbie, Michael siedział w kajdankach, wpatrując się w podłogę. Pomimo wielokrotnych zapewnień o niewinności, ława przysięgłych uznała go za winnego. Dowody, które, jak był pewien, zostały podrzucone, wystarczyły, by wysłać go do więzienia. Jednak to nie wyrok najbardziej go przygniótł. Najgorsza była myśl o tym, że będzie musiał pożegnać się z Lukiem, swoim wiernym partnerem, psem policyjnym. Luke siedział z tyłu sali sądowej, jego czujny wzrok był utkwiony w Michaelu. Owczarek niemiecki był dla niego kimś więcej niż tylko partnerem w pracy. Był jego towarzyszem w chwilach życia i śmierci. Teraz, gdy Michael znalazł się w najniższym punkcie swojego życia, myśl o utracie Luke'a była nie do zniesienia. Gdy sędzia wstał, gotowy opuścić salę, głos Michaela przerwał napiętą ciszę. Wysoki sądzie, powiedział, jego głos drżał. Zanim zostanę zabrany, mam jedną ostatnią prośbę. Proszę, pozwólcie mi pożegnać się z Lukiem. Na sali rozległ się szmer zaskoczenia. Sędzia zatrzymał się i przez dłuższą chwilę uważnie przyglądał się Michaelowi. W końcu skinął głową. Jego głos był stanowczy, ale pełen współczucia. Trzy minuty. Gdy tylko Luke został uwolniony, pies rzucił się do Michaela, jego pazury głośno stukały o podłogę. Michael opadł na kolana i mocno objął psa. Przepraszam cię, przyjacielu, wyszeptał, łzy spływały mu po policzkach. Zawiodłem cię. Nie będę już przy tobie. Luke jęknął cicho i wtulił się w pierś Michaela. Nagle jednak coś się zmieniło. Ciało Luke'a napięło się, a nos zaczął nerwowo węszyć przy kurtce Michaela. Pies szarpnął materiał, szczekając głośno. Nagły dźwięk przebił uroczystą ciszę sali, przyciągając spojrzenia wszystkich obecnych. Co on robi? Zapytał sędzia z marsową miną. Luke ciągnął mocniej, jego ostre szczekanie odbijało się echem od ścian. Jeden z funkcjonariuszy ostrożnie podszedł i zaczął przeszukiwać kurtkę Michaela. Napięcie stało się niemal nie do zniesienia. W końcu, z metalicznym brzękiem, mały przedmiot wypadł na podłogę. To było urządzenie nagrywające. Twarz prokuratora pobladła. Szybko podszedł, próbując opanować sytuację. To niczego nie dowodzi, powiedział ostro, jego głos był drżący. Ale Luke znów zaszczekał, przyjmując czujną postawę. Prawda była oczywista. Cokolwiek znajdowało się na tym urządzeniu, było ważne. Michael patrzył na mały rejestrator, jego serce waliło jak szalone. Po raz pierwszy od tygodni pojawiła się nadzieja. Czy to był dowód, którego tak desperacko potrzebował? Sala zamarła w ciszy.
Rejestrator leżał na środku podłogi, jego metalowa obudowa błyszczała w ostrym świetle. Luke stał nieruchomo obok Michaela. Jego szczekanie przerywało ciszę niczym ostrze. Podnieście to, rozkazał sędzia niskim, ale stanowczym tonem. Najbliższy funkcjonariusz wahał się, zanim schylił się po urządzenie. Trzymał je w dłoni, patrząc z konsternacją. Co to jest? Zapytał ostro sędzia, patrząc prosto na prokuratora, który już wyglądał na zdenerwowanego. Prokurator odchrząknął. Wysoki sądzie, to nie ma znaczenia. To nie jest dowód w tej sprawie. Musiało zostać podrzucone, bąknął, próbując odzyskać kontrolę. Podrzucone? Sędzia przerwał ostro, marszcząc brwi. Podczas procesu, w tej sali sądowej? Sędzia nie czekał. Włączcie urządzenie, nakazał. Oficer włączył rejestrator, a w sali rozległo się trzaskanie statyczne, po czym pojawiły się stłumione głosy. Wszyscy pochyli się do przodu, starając się usłyszeć. Po prostu podłóżcie dowody, powiedział szorstki głos. Nikt nie będzie kwestionował. Carter ma czystą kartotekę, idealny kozioł ofiarny. Zróbcie to. Szok wypełnił salę. Michael zamarł. Znał ten głos. To był jego były przełożony, kapitan Ray Harding. Wystarczy, przerwał prokurator, ruszając w stronę oficera trzymającego rejestrator. Ale sędzia uderzył młotkiem. Siadaj! Rozkazał tak ostro, że prokurator zamarł w połowie kroku. Michael nie mógł uwierzyć w to, co słyszał. Nagranie ujawniało całą prawdę, jak dowody zostały podrzucone, jak został wrobiony. Luke siedział spokojnie obok niego, wydając niski warkot, jakby wyrażał gniew swojego partnera. Sędzia odchylił się na krześle. Jego twarz pociemniała. Ta sprawa się nie kończy, powiedział twardo. Otwieramy ją ponownie. Michael poczuł, że wreszcie pojawiła się nadzieja. Gdy odprowadzano go do celi, Luke patrzył za nim, wierne oczy pełne niezachwianej lojalności. Michael odwrócił się, dając psu ostatnie spojrzenie, obiecując sobie i Luke'owi, że nie pozwoli, by ta niesprawiedliwość trwała. W zimnej celi Michael siedział na twardej ławce, wpatrując się w betonową ścianę. Jego myśli wirowały. Luke, dzięki swoim instynktom, znalazł dowód na ustawienie go. To było jego koło ratunkowe, ale też gorzka zdrada. Kapitan Harding, człowiek, któremu ufał przez lata, stał za tym wszystkim. Michael zacisnął pięści. Tymczasem w gabinecie sędziego atmosfera była napięta. Sędzia siedział przy biurku, słuchając nagrania na bezpiecznym urządzeniu. Głosy były wyraźne. Kapitan Harding i ktoś inny, nieznany Michaelowi, planowali cały spisek. Sędzia zmrużył oczy i nacisnął przycisk interkomu. Natychmiast wezwijcie kapitana Hardinga do mojego gabinetu, powiedział.
Poza salą Harding czekał, by upewnić się, że skazanie Michaela przebiegło zgodnie z planem. Gdy jednak funkcjonariusze poinformowali go o nagłym wezwaniu, na jego twarzy pojawił się cień niepokoju. Wstał powoli, poprawiając krawat, i ruszył korytarzem. W gabinecie sędziego panowała grobowa cisza. Gdy Harding wszedł, sędzia wskazał na nagranie. Proszę to wyjaśnić. Pewność siebie Hardinga zachwiała się na chwilę. Nie wiem, o co chodzi, wysoki sądzie, powiedział, udając niewiedzę. Sędzia włączył nagranie. Słowa rozbrzmiały w pomieszczeniu. Twarz Hardinga pobladła, ale próbował się ratować. To absurd, powiedział, wymuszając śmiech. To może być każdy. To nie dowód. Nie sądzę, przerwał mu sędzia lodowatym tonem. To dowód przestępstwa. Nagle dwóch funkcjonariuszy weszło do pomieszczenia. Panika pojawiła się w oczach Hardinga. Co robicie? Zapytał. Zostajesz zatrzymany do wyjaśnienia, odparł sędzia. Obstrukcja wymiaru sprawiedliwości i fałszowanie dowodów. Harding został odprowadzony, protestując. Sędzia westchnął głęboko. Sieć korupcji zaczęła się rozpadać. Historia Michaela Cartera jeszcze się nie zakończyła. Michael czekał razem z sędzią. Gdy tylko zobaczył teczkę z dowodami oraz Luka siedzącego dumnie obok Sara, jego serce zalała mieszanka nadziei i niedowierzania. Właśnie to otrzymaliśmy, powiedział sędzia, przesuwając dokumenty w stronę Michaela. To dowód na korupcję Hardinga i, co najważniejsze, potwierdzenie, że dowody wykorzystane do twojego skazania zostały sfałszowane. Ręce Michaela drżały, gdy przewracał kolejne strony. Zdjęcia, dokumenty, a nawet notatki opisujące, jak Harding manipulował całą sprawą. Wszystko było jasne. Jego głos się załamał, gdy zapytał, czy to oznacza... Sędzia skinął zdecydowanie. Oznacza to, że jesteś wolny, ale to nie koniec. Jest więcej osób zamieszanych w tę sprawę i będziemy potrzebować twojej pomocy, aby je ujawnić. Michael uklęknął i objął Luka. Uratowałeś mnie, chłopcze, wyszeptał. Znowu mnie uratowałeś. Luke machał ogonem, a atmosfera w sali złagodniała. Jednak Michael wiedział, że to dopiero początek. Za Hardingiem kryło się coś znacznie większego. Michael nie zamierzał się zatrzymać, dopóki cała prawda nie wyjdzie na jaw. Michael po raz pierwszy od dawna wyszedł z sądu jako wolny człowiek. Jednak ciężar tego, co miało nadejść, był znacznie większy niż kajdanki, które właśnie zdjął.
Przed gmachem sądu roiło się od reporterów, którzy krzyczeli pytania o jego uwolnienie, ponowne otwarcie sprawy i skandal korupcyjny w departamencie. Michael je zignorował. Całą uwagę skupił na Luke'u, który wiernie szedł u jego boku. Widok swojego lojalnego partnera napełnił go nadzieją wśród zamieszania. W tym samym czasie sędzia zebrał specjalny zespół do zbadania rosnącej sieci korupcji. Sara, będąca teraz kluczowym członkiem zespołu, prowadziła dochodzenie. Zdjęcia, nagrania i dokumenty finansowe, które Luke pomógł odkryć, wskazywały na rozległą siatkę łapówek i manipulowania dowodami, obejmującą wielu funkcjonariuszy oraz osoby spoza departamentu. Kapitan Harding był tylko wierzchołkiem góry lodowej. Michael, powiedziała Sara, doganiając go przed sądem, potrzebujemy twojej pomocy. Nikt nie zna tego departamentu lepiej niż ty. Michael zawahał się. Cała jego kariera opierała się na wierze w system. Teraz ta wiara została całkowicie zniszczona. Spojrzał jednak na Luke'a. Jego spokojne i zdecydowane spojrzenie przypomniało mu, dlaczego wstąpił do służby. Wchodzę w to, powiedział w końcu, ale nie robię tego dla departamentu. Robię to dla prawdy i dla tych wszystkich, którzy walczą o to, co słuszne. Śledztwo rozpoczęło się na dobre. Michael i Sara pracowali nieustannie, porównując terminy, analizując sprawy i przesłuchując funkcjonariuszy. Niektórzy byli skłonni współpracować, inni milczeli, co tylko budziło większe podejrzenia. Luke odegrał zaskakującą rolę. Pomagał odnajdywać ukryte pliki i dowody w biurze Hardinga. Pewnej nocy, przeszukując stos starych akt, Sara odkryła listę nazwisk funkcjonariuszy, lokalnych polityków i znanych przestępców powiązanych z podejrzanymi płatnościami i nierozwiązanymi sprawami. Im głębiej kopali, tym bardziej niebezpieczne stawało się dochodzenie. Nie chodziło już tylko o sprawę Michaela. Chodziło o całą sieć ludzi wykorzystujących swoją pozycję do ukrywania przestępstw. Michael, powiedziała Sara z niepokojem, jeśli pójdziemy dalej, narobimy sobie wrogów. Groźnych wrogów. Michael spojrzał na nią poważnie. Już ich mamy, odpowiedział. Ale nie zamierzam się zatrzymać. Luke zaszczekał cicho, jakby popierał jego słowa. Michael pogłaskał psa po głowie. Nie walczyli już tylko o sprawiedliwość. Walczyli za wszystkich, których wcześniej uciszono i zdradzono. Zespół pracował przez całą dobę. Biuro wypełniły pudełka z dowodami. Michael, oficjalnie oczyszczony z zarzutów, całkowicie poświęcił się sprawie. Bankowe przelewy, fałszywe raporty i przechwycone wiadomości wskazywały na spisek, który wykraczał daleko poza Hardinga. Sara położyła przed Michaelem gruby plik dokumentów. Zidentyfikowaliśmy co najmniej sześciu innych funkcjonariuszy, powiedziała. Niektórzy są wysoko postawieni, co gorsza są powiązani z zorganizowaną przestępczością.
Michael oparł się na krześle. To już nie byli pojedynczy funkcjonariusze łamiący zasady. To była dobrze zorganizowana siatka przestępcza. Nie damy sobie z tym rady sami, przyznał. Musimy to zgłosić federalnym. Jeszcze nie, odpowiedziała Sara. Potrzebujemy mocniejszych dowodów. Jeśli teraz wycieknie, wszyscy się rozejdą. Nagle Luke wstał. Był napięty, jego uszy drżały. Pies ruszył w stronę sterty starych akt. Co jest, chłopcze? Zapytał Michael, podążając za nim. Luke zatrzymał się przy jednym z pudełek. Michael otworzył je i natychmiast zauważył nieprawidłowości. Pliki dotyczyły sprawy narkotykowej sprzed pięciu lat. Nazwiska zostały usunięte, a niektóre sekcje zaciemnione. To nie ma sensu, mruknął Michael. Sara pochyliła się nad dokumentami. Spójrz na to, wskazała na odręczną notatkę. Był to podpis Hardinga. Wszystko wskazywało na to, że cała akcja była przykrywką. Michael zacisnął pięści. Grali na dwa fronty, powiedział ze złością. I niszczyli przy tym życie uczciwych ludzi. Nagle telefon Michaela zawibrował. Wiadomość z anonimowego numeru. Kopiesz za głęboko, przestań póki możesz. Michael pokazał ją Sarze. Są przerażeni, powiedziała cicho. To znaczy, że jesteśmy blisko. Michael spojrzał na Luka. Pies siedział spokojnie, gotowy na wszystko. Nie zatrzymamy się, powiedział stanowczo. Wieczór zapadł, a reszta zespołu opuściła budynek. Michael i Sara pozostali sami. Luke leżał przy ich nogach, czujny. Brakuje nam jeszcze kluczowego elementu, powiedziała Sara, przeglądając dokumenty. Nagle jej wzrok padł na jeden z raportów. Spójrz, wszystko prowadzi do jednego nazwiska. Inicjały A R. Michael zmrużył oczy. Ukrywał się przez cały czas. Jeśli go znajdziemy, to koniec tej sieci. W tym momencie Luke wstał gwałtownie. Jego ciało napięło się, a uszy drżały. Michael spojrzał zaniepokojony. Co się dzieje, chłopcze? Zanim Sara zdążyła odpowiedzieć, światła zgasły. Zapadła całkowita ciemność. Słychać było jedynie oddechy i łamane szkło. To nie awaria, powiedziała Sara cicho. Kroki zbliżały się do drzwi. Michael poczuł przypływ adrenaliny. Nie jesteśmy sami, szepnął. Luke warczał nisko, gotowy do ataku. Wrogowie, którzy wysłali wiadomość, właśnie przyszli. Drzwi otworzyły się z hukiem. Do pokoju wpadła zamaskowana postać z bronią w ręku. Zanim zdążyła zareagować, Luke skoczył z niewiarygodną prędkością, wbijając zęby w ramię napastnika. Mężczyzna krzyknął i upuścił broń.
Michael natychmiast ją odsunął i wycelował we wchodzącego drugiego napastnika. Ani kroku dalej, krzyknął. Drugi mężczyzna zamarł, unosząc ręce. Postawa napastników mówiła wszystko. Czekali tylko na odpowiedni moment, by uderzyć. Za Michaelem Sara ukryła się i wzywała wsparcie przez radio. Jej głos był spokojny, ale pełen napięcia. Luke wciąż mocno trzymał pierwszego mężczyznę, warcząc nisko, gdy intruz walczył, by się uwolnić. Odwołaj go! Krzyczał mężczyzna w panice. Michael ruszył w jego stronę z wycelowaną bronią. Najpierw wy odłóżcie broń, odpowiedział stanowczo, wskazując na resztę napastników czających się na korytarzu. Słyszał ciężkie, pewne kroki. Ci ludzie nie przyszli negocjować. Mężczyzna nie odpowiedział, ale zanim Michael zdążył nacisnąć mocniej, rozległ się ogłuszający dźwięk. Granaty z gazem łzawiącym wpadły do pokoju, a gęsty, gryzący dym zaczął wypełniać przestrzeń, piekąc w oczy i gardła. Nie mamy czasu, krzyknęła Sarah, chwytając dokumenty. Musimy się stąd wynosić. Michael gwizdnął ostro, a Luke natychmiast puścił ramię mężczyzny i wrócił do swojego pana. Cała trójka ruszyła w stronę tylnego wyjścia, trzymając się nisko, by uniknąć dymu. Za nimi rozległy się strzały. Kule uderzały w ściany i meble, gdy Michael osłaniał Sara i Luke'a, oddając ogień, by spowolnić pościg. Przebili się przez drzwi awaryjne i wypadli na ciemną alejkę za budynkiem. Sara kurczowo trzymała dokumenty, łapiąc powietrze. Nie możemy wrócić do komisariatu, powiedziała, dysząc ciężko. Wszystko jest tam skompromitowane. Czekają tam na nas. Michael skinął głową. Jego myśli pracowały na najwyższych obrotach. Kimkolwiek był E R, grał wa-bank. Spojrzał jednak na Luke'a, który stał przy nim zmęczony, ale niepokonany. Skończymy to na naszych warunkach, powiedział. Nie uciekamy już. Bezpieczny dom był cichy jak grób. Michael, Sara i Luke schronili się tam po ucieczce. Mała chatka w głębi lasu była ich ostatnią nadzieją. Na drewnianym stole leżały dokumenty, te, które Sara udało się uratować. Zawierały wszystko, czego potrzebowali, by ujawnić siatkę korupcji. Rejestry transakcji, nazwiska i powiązania prowadzące do A R, tajemniczego przywódcy. Sara przeglądała pliki, jej palce drżały. To jest to, powiedziała. Jeśli dotrzemy z tym do mediów lub federalnych, nie zdołają tego zamieść pod dywan. Cała operacja się zawali. Michael przytaknął, ale nie odrywał wzroku od okna.
Wiedział, że to jeszcze nie koniec. Ci, którzy zaatakowali, nie odpuszczą. Nagle Luke wstał. Zmarszczył pysk i wydał niski warkot. Michael natychmiast się napiął i chwycił broń. Znaleźli nas, szepnął. Sara pobladła, ale zachowała spokój. Jak? Przecież byliśmy ostrożni. To nie ma znaczenia, odpowiedział. Oni tu są. Pierwszy strzał przebił ciszę. Szyba w oknie eksplodowała, szkło rozsypało się po pokoju. Michael natychmiast osłonił Sara, przewracając ją za stół. Luke szczekał wściekle, gotowy do walki. Napastnicy byli coraz bliżej. Michael, trzymając się z boku, przygotował się do obrony. Zostań tu, powiedział do Sara. Luke i ja ich powstrzymamy. Razem z psem działali w idealnej synchronizacji. Gdy napastnicy wbiegli przez drzwi, Michael oddał celny strzał, eliminując jednego z nich. Luke rzucił się na drugiego, powalając go na ziemię, ale przeciwnicy nie odpuszczali. Sara pod ostrzałem czołgała się w stronę dokumentów. Zgarnęła najważniejsze i włożyła do torby. Michael, zawołała przez huk strzałów. Musimy je wynieść. Michael skinął głową. Idź, Luke i ja was osłonimy. Sara zawahała się przez ułamek sekundy, po czym uciekła tylnymi drzwiami w noc, trzymając dowody. Michael i Luke pozostali. Walczyli do ostatniego tchu, odpierając atakujących. W końcu, gdy ostatni intruz upadł, na miejscu pojawiły się syreny policyjne. Posiłki w końcu dotarły. Kilka dni później historia obiegła cały kraj. Sara przekazała dokumenty zaufanemu dziennikarzowi, a sensacyjny materiał obnażył całą sieć korupcji. Aresztowano osoby na każdym szczeblu, od skorumpowanych funkcjonariuszy po samego A R, który okazał się wpływowym lokalnym politykiem. Michael został okrzyknięty bohaterem. Jednak nie zależało mu na rozgłosie. Stał na werandzie swojego domu i patrzył, jak Luke biega po podwórku. Udało się, chłopcze, powiedział cicho, klękając i głaszcząc psa za uchem. To już koniec. Luke machał ogonem, wtulając się w Michaela, jego oczy w końcu spokojne. Dla Michaela to nie był tylko koniec bitwy. To był początek czegoś nowego. Walczył o sprawiedliwość nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich zdradzonych i uciszonych. Patrząc, jak Luke goni za piłką w złotym świetle zachodzącego słońca, Michael wiedział, że zasłużyli na ten moment spokoju.